Cześć, tato. Nazywam się Ada Niezgódka. Pamiętasz mnie jeszcze? Ostatnio zaginąłeś. Nie wiem, gdzie jesteś. Może kiedyś się spotkamy. Nie wiem. Jestem łysa. Nie mam przyjaciół. Zobaczymy, jak wygląda Nowy Jork z widoku z okna. Kim jesteś? Jestem Mateusz. Chciałbym cię zaprosić do Akademii Starego Wieprza, ponieważ jesteś bardzo uzdolniona i masz dużą kreatywność. Nigdy nie miałam żadnej kreatywności. Nigdy nic nie wymyśliłam. Wierzymy, że jest... Dobra, kurde, co jest? Nauczę cię latać. Nie będziesz mi co robić. Chwila, nie! O! Tak to się robi. I tak się kiedyś jeszcze zobaczymy, Ado Niezgódko. A teraz muszę lecieć. Teleportacja. Fru, fru. Mamo, powiedz mi, o co chodzi z tą Akademią Starego Wieprza? Wszyscy o niej gadają, a ja nic nie wiem. Jedyne, co mi powiedział, to jakiś głupi ptak, który opowiadał jakieś pierdoły. Słuchaj, dziecko, bo nie będę już powtarzać. Przepraszam, że o tym ci nie mówiłam, ale kiedyś z tatą uczyliśmy się w Akademii Starego Wieprza. I powiem ci, że nauczył nas takich pierdół, że ty też musisz się ich nauczyć. Więc spotkaj się jeszcze raz z Mateuszem w swoim ulubionym miejscu. Jesteśmy w moim ulubionym miejscu. Trochę jakieś takie dziwne, wiesz, Ado. No wiem, ale to tutaj spędzałem większość czasu, jak byłem... Ach, dobra, zamknij się, Ado, to sprawa osobista. No dobra, nie wnikam. Co mam robić? Powtarzaj za mną. Pokrzywy mnie pogryzły. Pokrzywy mnie pogryzły. Wow, co się dzieje? Twój stary to twoja stara. Twój stary to twoja stara. Wow. Okej, no gay. Okej, no gay. Wow. Wow. Witajcie, witaj, Ada w Akademii Starego Wieprza. Wow. O kurde, co to za miejsce? Jakaś melina żula. Witajcie w Akademii Starego Wieprza. Nazywam się Pan Stary Wieprz. Pokażę wam, czego możecie się nauczyć w Akademii Starego Wieprza. Muszę do was zejść, więc pokażę wam moje umiejętności lotnictwa. Fru.
Kurwa. Więc pomyślcie o czymś, o mleku, płatkach, o życiu. Wymyślcie coś dzięki swojej wyobraźni.
Dobra, pomyślę.
O, to mój stary. Co to jest? Kurde. Śmieciu. Mimo tego nadal masz wyobraźnię. Zrozumiano, Ada? Zrozumiano? Lekcja kamuflażu. Na pewno mnie nie widzieliście. Więc nauczcie się, jak zakamuflować się. A no tak, przecież nawet nie wiem, jak się to robi. Przejdźmy do dalszej części lekcji. Dobrze, więc... Zatem... Dzieci, powiedzcie mi, czy macie jakieś marzenia? Niech ktoś się zgłosi, niech się nie boi, proszę, mówcie, mówcie.
Chciałbym być skibidi toiletem, ale nie umiem włożyć całego swojego ciała tak, aby została głowa w kiblu.
Mhm. Dobrze, świetnie, ale zamiast ale powiedz więc. Chcę zostać Skibidi Toilet, więc będę próbował włożyć całe swoje ciało oprócz głowy do kibla. Tak to się mówi.
Dobra, no to ja mam. Chciałabym znaleźć drugą połówkę, ale nie wiem, gdzie szukać.
Dobrze. Więc powiedz tak. Chcę znaleźć drugą połówkę, więc będę jej szukał pomimo trudności. Witajcie w naszej bajce, słoń zagra na fujarce, Pinokio nam zaśpiewa, zatańczą w koło drzewa. Ada, mam dla ciebie prezent. Proszę, jest to magiczne drewno, magiczna kostka, prostokąt z drewna. Jeśli rzucisz je w dane miejsce, stanie się rzecz magiczna. Sprawdź to.
Dobra, spróbuję.
Co się stało? Panie stary wieprzu. Jak mam wrócić do normalnej postaci? Szybko, mam klaustrofobię.
Rzuć drewnianym prostokątem ponownie. O!
No dobra. Ła.
To było straszne. Nawet nie miałem mojej pięknej fryzury. Dziękuję za prezent, panie stary wieprzu. Dziękuję.
Mhm. Co to jest? O, SMS-a. Muszę powiedzieć o tym staremu wieprzowi. Lecisz ze mną.
Ada, co się stało? O, znalazłaś go. Kto to jest? Jakiś znużony życiem człowiek. Trzeba to zbadać. Powiedziałem, trzeba to zbadać. Według moich obliczeń jego średnia wieku to 60 lat. Ciekawe, dlaczego się tu znalazł. O cholera. Kto tam jest? Mama, ale już... To chyba boomerzy. No, zagryzę tego Mateusza. Mateusz. Śmieciu. Przyszli tu boomerzy. Wiesz dlaczego? Bo zabiłeś ich króla. Teraz idą cię zabić. I nas pewnie też. Sobie pójdziesz jako mięso armatnie. Dzieci, teraz wasza kolej. Musicie coś wymyślić. Ja upadam już w szał. Przez tego Mateusza wszyscy zginiemy. Od tych boomerów. Wiecie, co musicie zrobić? Musicie użyć swojej wyobraźni. Wyobraźnia jest najważniejsza. Ada, ty możesz nasłać nawet swojego starego, żeby ich tam zniszczył. Musicie ich zniszczyć, okej? Okej? Lecicie!
Witajcie. Wszyscy, którzy znajdują się obecnie w bajce Starego Wieprza. Mateusz. Dawno się nie widzieliśmy. Będziesz uwięziony, a później zabity. A teraz szukać wszystkich dzieci, co do jednego. Przybywa wasz książę. Książę Boomer. Zniszczę wszystkich, którzy staną mi na drodze. Wypieprzać! Tu jest jakiś klocku. Egzekucja będzie krótka. Raz, dwa, trzy. O, co jest?
Dobra, mam pomysł. Ja.
Co się dzieje? Co to za smród? Gdzie jesteś, Ada? Gdzie jesteś?
Zaraz mnie znajdzie, dobra. Cyk. O,
Jego noga.
Uciekam!
Ada, gdzie jesteś? Moja noga. Och, Mateusz. W końcu znaleźliśmy dla ciebie dobrą klatkę, aby cię w niej uwięzić. Prawie się nie zmieściłeś, więc pewnie tam zginiesz. Ale to jest cena za to, że zniszczyłeś nam naszego króla boomerów.
Czekaj. Czekaj, boomerko. Królowo boomerek. Z szacunkiem. Mateusz może zabił króla boomerów, ale to nie oznacza, że ma być za to zabity. Więc Hona solo. Ej,
Koniec jest bliski.
O, chwila, nie. Poddaję się.
Proszę poczekać. Niech Mateusz nie zostanie zabity. Słuchaj, Mateusz, jeśli tam nadal mnie słyszysz, to użyj swojej wyobraźni. Możesz przeistoczyć się znowu w postać, w której byłeś. Tylko przez dziwne zaklęcie wilków zostałeś zmieniony w ptaka. Możesz to zrobić. Wierzę w ciebie, wierzę.
Głupie dziecię. To i tak nie daje ci obrony. Wyobraźnia to najgorsza rzecz, jaką można mieć, więc zamknij się i miej z nią. Książę boomerów? Jak możesz? Jak możesz? Jak możesz, śmieciu? Chwila, stop. Dobrze, jeśli tak, królowo jedna. Boomerów. W imieniu Królestwa Boomerów. My wszyscy władaliśmy tylko jej rozkazom. Ale to jest Akademia Starego Wieprza, a to są boomery. I teraz zobaczcie, wystarczy tylko, że pogodzimy się, bo jednak to jest prawie to samo. Zależy tylko od wieku i od gustu i można świetnie działać. O to chodzi. O to chodzi. O. No. O to chodzi.
Masz rację, Ada. Trzeba się przeistoczyć.
Ale mi się zarosło od tego czasu, kiedy ostatnim razem byłem człowiekiem. Dziękuję, Ada. Dzięki tobie w końcu mogę być sobą. Chyba wychodzi na to, że mam 60, co poradzić. Ale dzięki ci, Ada, dzięki.
To było to wszystko. A to walcie się, wychodzę stąd,
kurna. Wychodzę. Czekaj, Ada. Spierniczyłem wszystko. Mogłem zostać ptakiem. Jak ja stałem się ptakiem? Może walnę się w łeb. Pomoże coś. Bo działa. Musi działać. Musi działać.
Morał z tej bajki jest taki, że boomerzy powinni żyć w zgodzie z młodymi ludźmi. Akademia Starego Wieprza. Część druga. Dzieło Gołoty. Już wkrótce.